Ja nie, nie umiem czytać razem, więc ja się przejdę tutaj.
Tak, tak, zapraszamy tutaj.
Przecież się nie da nic powiedzieć decyzji.
Dziękuję bardzo.
Jeżeli wejdzie się ochotę naszym rejestr, ile godzin tu siedzą za friko.
Dzień dobry, panie burmistrzu, panie przewodniczący, szanowni państwo. Tak podsumowując dzisiaj to wszystko, to to jest normalnie, no, prawdziwy kabaret. Ale ja podczas czerwcowej sesji pokazali państwo swoją prawdziwą klasę, swoje oblicze, nie mając państwo za grosz szacunku do mieszkańców. Po prostu nie ma z kim rozmawiać na ważne tematy gminy. Pan przewodniczący bardzo często przerywa podczas wypowiedzi. Pan burmistrz z cynicznym uśmiechem odpowiada, żeby zadawać pytania na piśmie i tylko tak składać, bo nie, nie, nie chce pan odpowiadać od razu. To jest tak zero profesjonalizmu, jeżeli chodzi o y, sprawowanie swoich stanowiska urzędu. Jeszcze nigdy w gminie nie było tak źle, jak jest teraz. Pan burmistrz obstawił się swoimi poplecznikami, którzy zachowują się naprawdę jak papugi, którzy właśnie tylko swoje interesy mają. Zwalnia pan dyrektorów dobrych z placówek. Dlaczego nie pozyskuje pan, panie burmistrzu, środków unijnych na realizację inwestycji? Nie zaprasza pan nowych inwestorów, jak było obiecane podczas kampanii przedwyborczej.
Zaprosił.
Czemu tego nie słychać, nie widać, żeby pan cokolwiek inwestował w naszej gminie? Może pan się pochwalić przez ten czas rzeczywiście, co pan mówi, rok i cztery miesiące, w co pan zainwestował od siebie przez te prawie półtora roku? Może pan powiedzieć teraz? Proszę? W kadrę? No to rzeczywiście bardzo dużo. W ciągu półtora prawie roku w kadrę. A inwestycje jakieś w gminie? Nic. Mamy piękny park, mamy piękną rzekę. Pan mówi tylko o przerobieniu Placu Zwycięstwa, bo to jest patelnia. Rzeczywiście to jest patelnia. Jeżeli cokolwiek się robi na Placu Zwycięstwa, to jest patelnia. Chociaż teraz już coraz więcej się ustawia, trochę cienia, ale to nie jest to. Czemu nie zainwestuje pan tych pieniędzy, które chce pan zrobić na placu, w park? Zrobić, żeby on był ładny, żeby można było tam cokolwiek robić imprezy właśnie, tak jak, tak jak roz, yy, planował pan wcześniej. Amfiteatr miał być piękny, zrobiony, przystań kajakowa, aż wstyd, żeby tak wyglądała przystań kajakowa na rzece. Zarośnięte, I tam jest, no, ludzie przepływają i widzą, co się dzieje. W innych miastach można zrobić, my naprawdę mamy możliwości. Mamy rzekę, mamy piękny park. Czemu pan tego nie, nie zainwestuje y, pieniędzy właśnie w tym kierunku? Może pan odpowiedzieć?
Nie, wydaje mi się, że pani wygłasza tu monolog, bo proszę kontynuować.
Nie, ja chcę, żeby, żeby mi odpowiedział pan, dlaczego chce pan przerobić y, Plac Zwycięstwa, a nie inwestować w park.
Odpowiedziała pani. Tam jest gorąco. Sama pani odpowiedziała na pytanie.
No to zainwestować w park i tam będą się ludzie gromadzić, a nie tutaj chodzić na, na placu. To zostawić tak jak jest. To tutaj, tutaj wejdą miliony, a do parku pan nie chce zainwestować. Dlaczego?
Proszę pani, w rok nie uda się wszystkiego zrobić. Kadencja trwa pięć lat.
Dobrze, to dlaczego pan zaczynał od y, przeróbki placu?
Bo tam jest najgoręcej.
To ja proponuję właśnie i mieszkańcy właśnie też proponują, bo pan w ogóle nie słucha mieszkańców. Proponują, żeby właśnie zainwestować więcej w park. I zamiast właśnie inwestycja na, na placu, można by było zorganizować, zabezpieczyć ludziom ulicę bynajmniej Sosnową czy Bankową, tam gdzie jak jest deszcz, to zalewa mieszkańcom piwnicę aż do parteru.
I ja
I tam ludzie naprawdę bardzo borykają się z tym i też czekają na jakiekolwiek stanowisko burmistrza w tamtym, w tamtym rejonie. Nie rozmawia pan w ogóle z mieszkańcami. A obiecał pan to, że będę rozmawiał, będę słuchał głosu. Dlaczego pan tego nie robi? Nie rozmawia pan z mieszkańcami. To, że swoich pan tutaj ma więcej ludzi ze swojego środowiska i wszystko przyklepujecie. Tak, tak, tak. Chociaż jest głos sprzeciwu kilku radnych, ale i tak wszystko przechodzi. Obie- obiecał pan, że będzie remontowana baszta. Kiedy?
Nie mogę pani
Właśnie tak, i właśnie tak widać ten pana cyniczny uśmiech i taka odpowiedź, nie mogę odpowiedzieć, bo bo nie wiem, bo nie chcę, bo nie chcę.
Jak to się pięknie filmuje.
Ani baszta, ani to, co pan obiecał, że będzie remontował yy, yy, bramę kamienną, też, też miał tam być uruchomiony zegar z powrotem na bramie.
Jedno pytanie. Kiedy będzie strefa płatna w, na terenie Gryfic? W centrum?
Na razie nie będzie.
Na razie nie będzie. Było obiecane i było mówione, był ten projekt, ale przejął pan dowodzenie.
Ja nie obiecywałem nikomu.
I z tym było też przejęte. Mówione było o strefie parkowania, żeby ludzie nie, nie stali samochodem dłużej, tylko żeby to było wymieniane. Krąży się w koło miasta i nie ma parkingu. Też pan nie obiecał? Że, że będzie strefa park... Y, obiecał pan na ostatniej sesji.
Nie, ja nie obiecywałem nikomu.
Ja to czytałam o to. Że będzie.
Krótka pamięć.
Absolutnie tak. Jest droga wałowa od Łanku do Mickiewicza. Wszystkie samochody parkują się z jednej strony. Jedna strona jest miejscem parkowania i można drugim chodnikiem przejść, środkiem drogi można przejechać. Od Mickiewicza do drugiej bramy stoją po dwóch stronach. Czy nie można tam zrobić właśnie, żeby też było parkowanie po jednej stronie i bezpieczny przejazd chodnikiem, przejść chodnikiem, a nie mieszkańcy czy matki z dzieckiem chodzą między samochodami? Czy to jest normalne? Jest niebezpieczne miasto. Można zrobić, żeby tam też było parkowanie z jednej strony? Może pan odpowiedzieć?
Można tak.
Można tak zrobić? No to pan to zrobi, tak?
Wie pani nie pyta, czy tak można zrobić.
No to więc ja się teraz pytam, czy pan to zrobi.
Można tak zrobić.
Ja wiem, że można, ale czy pan tak zrobi? Drugie pytanie, drugą odpowiedź proszę.
Proszę sobie nie żartować.
Ja sobie nie żartuję, to pan się śmieje. Pan sobie żartuje cały czas z mieszkańców. W ten sposób, jak pan się zachowuje i, pan, i jak pan odpowiada. A jeszcze jedno pytanie. Dlaczego dyskryminacja jest dalej osób niepełnosprawnych i starszych i nie mogą się dostać do Domu Kultury? Żadnego podjazdu, żadnego wjazdu i ludzie niosą wózki, żeby ktoś tam wszedł do, do Domu Kultury, jeżeli jest coś organizowane. Kiedy to nastąpi? Żeby można było się dostać do Domu Kultury.
Normalna, bo ja myślałem, że była na
Inaczej, nie schodami. Ma pan jakieś rozwiązanie na to?
Nie, nie mam.
A kiedy będzie?
Jak pojawią się pieniądze?
Aha, to pojawiają się pieniądze na remont Placu Zwycięstwa, a nie pojawiają się takie drobne pieniądze na te inwestycje drobniejsze? Na załatanie dziur? Na to, żeby niepełnosprawny dostał się do Domu Kultury? Na to, żeby zmodernizować park, żeby tam nie była bagna? Na to nie ma, ale na Plac Zwycięstwa są. Tak?
To jest pytanie. Jeżeli pan mówi, że na Plac Zwycięstwa ma pan pieniądze, bo chce pan cały czas to remontować, plany już są na miliony, a nie chce pan zrobić drobnych rzeczy. Dlaczego? Nie słucha pan mieszkańców. W ogóle. Naprawdę głos mieszkańców panu nie obchodzi. Obstawiał się pan, tak jak na początku powiedziałem, swoją grupą, którzy przyklepują to, co pan mówi. Nie słucha pan nikogo innego. Zacznie pan słuchać? Czy dalej tak będzie? Nikt nie powiedział, że ta rada musi być do końca kadencji. Może to się skończyć prędzej. Na własne życzenie. Dziękuję.
Dziękuję.
Dziękujemy.
Szanowni Państwo.